Dobra, zaśpiewam jeszcze jedną. Czy wierzysz mi? Nie no.
Ale... Ej, obie, obie, ale proszę, proszę, obiecuję, ej, błagam, ej, jak się zaśmieję, to jestem p***em.
Ja się nie śmieję. W ogóle to, że ty potrafisz na poważnie, nie?
Mhm.
Zaśpiewać tu na podcaście taki message do Nikoli, to też jest mocne, nie?
Czy wiesz, jakby... Ja, ona chyba tego i tak nie doceni, nie?
Doceni, tylko zaśpiewaj.
Nie, nie doceni.
Ja się nie przerwę już.
Nie doceni tego w ogóle mam
Ona tego nie doceni.
Gość.
Ale zaśpiewaj.
Chcę ci oddać wszystkie dni. Zostań ze mną, jeśli ko...
Kurwa! Nie no, ale jak, jak na piosenkę dla kurwy, to ładnie. Ale jak napisane dla kurwy, to spoko. Ale kurwa, nie no, ładna piosenka. Ładna piosenka.